Dzień doberek, dzień doberek. Witam Państwa serdecznie. Tu Was Rafixo Wariatixo. Dzisiaj taki live. Łysy kup sobie irysy. No, się ostrzygłem teraz, więc ostrzygłem się 2 dni temu, nie? No ale wiecie. Bywa, nie? Pies tonie, łańcuch pływa, więc za prawa autorskie, które tu będą, no na pewno będą, ja przepraszam. No, to jest takie, że na każdym live'ie, bo jak coś nagrywam, to musi być muzyka. No, bez tego nie mam, po prostu nie da się żyć, nie? No, więc tak to jest. Tu. A i żeby tutaj nie spoilerować, to wiecie, nie? Nieważne. Łysy, łysy, kup se irysy. Tak to jest. Tylko nieważne. Tutaj muszę zaspoilerować, żeby nie było widać. O! Ba, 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 ba. Fucking shit.
Serdecznie zapraszam na live'a Łysy kup irysy. Taki live z dupy. Kochanie, jeszcze jeden mam swój. I mam dwie opaski. Ty masz dwie, ja mam dwie. No. To jest ten synek, ale ja go i tak nie noszę. Yeah, motherfucker, bitch. Live z dupy. Dobra, wyłączymy to na razie, żeby nie było. Uja. Ciki pryki, kurwa. Ciki pryki. Chicken, chicken. With water, jungle is muffin. With wicked, jungle is muffin. I to jest takie kuźwa. Nie chcę już do tej roboty iść, kurwa mać. Ja pierdolę. Ale trzeba iść, kurwa. Jezus Maria. O. Takie kuźwa z dupy. Tim, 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 tim. Tim, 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 tim. Au. Au, au, au. No, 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 no. Da, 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 da. Da, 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 da. <laughs> Kurwa, to jest zajebiste. Da, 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 da. Au, au. Da, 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 da. Da, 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 da. <laughs> Kurwa. Mi odbija już, kuźwa. Odpierdziela mi, kurde, już mam coś na bani. <laughs> Jak zawsze. Jak zawsze.
Au, au, au. Wa, na, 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 na. La, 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 la. La, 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 la. Teraz kiedyś mi tam ktoś mówił, ktoś mi napisał w komentarzach pod jakimś filmem, kiedy będzie dalej Yu-Gi-Oh! Owszem, będzie to Yu-Gi-Oh! Ale chciałem powiedzieć, że ja już gram od nowa wszystko, nie? No, musiałem sformatować kompa i niestety będzie od nowa, nie? Nawet wam to pokazać. Czekaj, odłączę na razie kamerę tu od tego. A co później sobie o Jezus, załączymy. Fucking bitches. A no, kuźwa mać. O, jest, dobra. Jest kamerka odłączona. Czekaj, muszę zobaczyć, jak to tutaj wygląda w ogóle. Nie, to jest moja opaska. Ty masz już dwie. Masz żółtą i masz polską. Tej ci nie dam. No. Tej ci nie dam, nie dam, nie dam. Dobra, czekaj, teraz tak. Ja tutaj sobie muszę ustawić. Ostrość. Dobrze, dobra. Ja tu wezmę kamerkę, żeby było. O, teraz będzie live na żywo. O, zobaczcie. Czekaj, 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 czekaj. O, zobaczcie. To widzicie, to jest mój cały pokój. Chociaż nie jest ten kontrast. Ja wiem, że mam burdel. Wiem, tu kable przez internet idą, nie? O, to jest moje wyro. Tu się seks uprawia. Seksik. No i takie tam kurde bajery. No i tutaj zauważcie. O, ja mówię tak. O, zauważcie. Cała moja dzielnia. Będzie tutaj, o, może tak będzie widać. Raz trzeba kabel tak, raz tak, o. Dzielnia dzielnią. O. Dzielnia dzielnią, o, czekaj, o, tak, tak, tak. A tam, o, widzisz? Czekaj, o. Widzisz, kochanie? Tam daleko? Tam limuzyna stoi. <laughs> Za drzewem. Widzisz? No, takie kurwa świzdy gwizdy.
No i to No i teraz tak. Jak tam pisał o tym Yu-Gi-Oh! Ja sobie tu podgłośnię. Wezmę sobie kamerkę i nie wiem, czy to wypali. O. To będzie widać. Oh shit. Czekaj, czekaj, o. Wow, <laughs> jakie kontrasty. Aha, bo ja teraz mam rzut na ten, dobra. To to wyłączę i tutaj mam, nie? A to wezmę tak do góry. O. Bo ja i tak będę trzymał kamerę, nie? No to zaczynamy. Dolex. No, przynajmniej będziecie mieli jakąś grę na moim kanale. O, właśnie jest ten Yugi Muto. Tego pierwszego dostałem. No. No jak chcecie, to dawajcie łapkę w górę, komentarze, dzwoneczek. Będziecie na bieżąco z tematem. No to co? Zaczynamy, nie? Muszę trzymać kamerę, bo ja inaczej nie postawię. Na razie zbieramy te coiny. O, wejdziemy w misję, tu nic nie ma. No to co? Z Millerem, z Johnny Millerem. Bierzemy. Ja mam 12 poziom, on ma 10. Zaczynamy. Zaczynamy grę, moi państwo. Oh.
Czarna magia. Dark Magician.
You promised that you'd duel me. It's time to pay up. Duel.
Duel. Go. My turn. Go. A monster in attack position. My hand with a continuous spell. And the card is down. Yeah, is done.
No one messes with Joey Wheeler. It's my I draw.
Turn.
Here we come. I summon
The monster in attack position. Więc macie taki mały przesmak. O. Aktywuję kartę. As you that. Set card. Activate. Metamorph.
I end my turn.
Turn. Draw. A card. O, księżyc mam. Elegancko. Bo to jest bestia. A nie, bestia warrior. No i let's battle. <laughs> Spieprzyłem.
Here I go. It's my turn. I draw. All right. I summon a monster in
Attack position.
I end my turn.
No, my turn. Jedną rundę tutaj zagramy i przechodzimy dalej do live'a tego swego. No, okay. O, mam Dino. No, ale zdobyłem kartę Dark Magician Girl i zobaczycie teraz. Hey, hello, Dark Magician Girl. Zajebiście. Let's battle. Magician Girl. Dark Burning Attack. Więc jak zauważyliście, zdobyłem Dark Magician Girl i właśnie ją aktywowałem.
No one messes with Joey Wheeler. It's my turn. I draw.
Okay. I summon a monster in attack position. I end my turn.
It's my turn.
I draw.
I draw a card.
O. No ale wezmę Dina.
Now's the time. I summon a monster in attack position.
No i battle.
Time to battle.
I już po tobie.
Playtime is over. I attack with a monster.
Pyk.
I can't lose to the likes of you.
It's over. I attack with a monster.
I dziękować. I Wheeler pokonany.
It's not whether you win or
Ja, zobaczcie. A rękę mnie trochę boli. Bo kamerę nie postawię. No, kamera ma tutaj za mocno przycisnąłem i mi się urwał ten haczyk. No. Nagrodę odbierzemy. Jakiś tam figomiku. No i proszę Państwa, to jest jeden z tych. Tu jest jeszcze ten.
Here I go.
No to przełączymy na Wheelera.
Check out my
Wheelera też zdobyłem. Tak, ale już nie będziemy grać, już nie będziemy spoilerować. Może innym razem wezmę dłuższy odcinek z serii Yu-Gi-Oh! Będziecie widzieć całe te wszystkie gry i tak dalej, i tak dalej, nie? No więc dawajcie łapeczkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek i czekajcie, ale komentarze. O, przepraszam. I czekajcie na następne filmiki. Albo z serii Yu-Gi-Oh! Albo jakieś takie, wiesz, na spontanie, wiesz, już od razu, nie? No to ciao bombino. Na razie tego nie wyłączam. I przechodzimy już do tej serii naszej całego live'a. No tam muzyczka może sobie lecieć. No i chyba mnie nie zaspoilerują za to, <laughs> że leci muzyka z gry.
No najwyżej kuźwa dupa, nie? Ta kamera kurwa będzie stała? Będzie stała, dobra. Okej, o, wszystko jest dobrze. Aha, stój tu kamera, dobra. Okej, ja tutaj mam <laughs> dwustronną taśmę, nie? Na telewizorze i dlatego ja sobie tak tego, ale czasami ono wypada, nie? Ta taśma i ja kuźwa nie mogę. O! Przytrzyma się. O, może być. Czekaj, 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 czekaj. Muszę ustawić tą ostrość, kuźwa, bo to kurwa. O! Das ist gut. Das ist gut. Das ist gut. Everybody, das ist gut. Coś ty mi tutaj napisała. No, starła się. No to trudno. Jak się starła, no. Wyrzuć. <laughs> Jak się starła, no to na to poradzisz. Jak nie ma, to nie ma, to co poradzisz. O, jeny ja. No dobra. Dziękuję wam za tego live'a. No to może jak będę widział sklep tego, to ci może napiszę ci. No ty byś chciała. Kurde, co to ja mam? O cholera. O kurde. Jakie mam włosy w nosie. Jaki chuj. Przepraszam. Tit. Muszę sobie wyciąć, kuźwa, bo to... No, jaki włosiek. Okej, no to...
No. Masz załatwione. A ja was żegnam. Ciebie też, kochanie, żegnam. Jesteśmy na... O. Jesteśmy na fonie. Jak coś. Też. Jesteśmy na fonie. Kocham cię bardzo mocno. Dziubasku. I papa. Co? Że co? Jezus. No i matka coś chce. Co? Ja nie wiem. Mamuś, rób te ziemniaki. Mamuś, zanim ty je usmażysz, to jest to jajko, to już po 12. No nie, a już jest za 20. Działaj, działaj. A nie wiem, czegoś, nie wiem, bombonierki czy to, nawet kwiatka. To jest takie dziwak, to jest już. <laughs> A Jezu. <laughs>
Nie poznałam jego głosu. No bo mojego rodzica, w innej klasie już był.
Nie, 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 jeszcze nie.
Chodziła w Gdańsku. Była dyrektorem przedszkola.
<laughs> Coś ci powiem. Kurde. <laughs> Dobra, to ja się z wami żegnam. Całuję was wszystkich.
Dlaczego nie kupiłeś tych kostków?
Widzimy się
Mówiłam.
następnym razem. Papa, kochanie. Twój misio cię całuje.